Zastanawiasz się, czy prowadzenie firmy jest dla ciebie? Może o tym marzysz, ale się boisz? Może myślisz, że wymaga to jakichś nadludzkich umiejętności? Zapraszam na odcinek. Mam nadzieję, że przekonam cię o tym, że tak nie jest i że warto zająć się czymś, co być może od dawna jest gdzieś wewnątrz ciebie. Zapraszam. Ja nazywam się Rafał Chechelski. Od ponad 25 lat prowadzę firmy, stowarzyszenia, fundacje. Założyłem ich wiele, część z nich była klapą, część z nich trwa do dzisiaj i była i jest dużym sukcesem. Chciałbym w tym filmie podzielić się kilkoma radami, kilkoma myślami na temat tego, kto nadaje się do własnej działalności, do prowadzenia firmy, a kto nie nadaje się i lepiej, aby zajmował się czymś innym. Mam nadzieję, że trafiliście na ten film, bo szukacie informacji na ten temat. Jeżeli tak jest, to zaczynajmy. Tak naprawdę ciężko powiedzieć, kto nadaje się, a kto nie nadaje się do prowadzenia własnej działalności, ponieważ często wychodzi to dopiero w praniu, wychodzi to w praktyce. Ale myślę, że mógłbym podać kilka takich cech, które może nakierują Was na to, czy warto się za to brać, czy nie ma sensu. Jakie cechy osobowości powinien mieć przedsiębiorca? Po pierwsze, powinien być chętny do nauki. Chęć do nauki i do stałego rozwijania swoich umiejętności to bardzo ważna rzecz. Kiedy zaczynamy firmę, potrzebujemy innej wiedzy. Kiedy firma się rozrasta, albo co gorsza jest w kłopotach, potrzebujemy innej wiedzy. I kiedy firma już jest większa, na przykład zatrudnia 5, 10, 20 albo 50 pracowników, potrzebujemy innej wiedzy. Dlatego chęć do nauki jest kluczowa. Dodatkowo nasz świat cały czas się zmienia. To, że miałem jakieś metody, nie wiem, pozyskiwania klientów 25 lat temu, dzisiaj one nie działają. Obserwuję firmy, które zatrzymały się na przykład w pewnych aspektach swojego zarządzania 20-25 lat temu. Dziś bardzo ciężko im przetrwać. Cały czas powinniśmy mieć jako przedsiębiorcy takie nastawienie do tego, aby stale się rozwijać, aby stale patrzeć na otaczający nas świat i zastanawiać się, co zrobić, aby nasza firma działała lepiej. Druga cecha bardzo ważna dla każdego przedsiębiorcy to elastyczność. Nie wiem, w jakim miejscu jesteś, czy myślisz dopiero o założeniu własnej firmy, czy może już posiadasz własną firmę. Jeżeli posiadasz, to pewnie zobaczyłeś i zgodzisz się ze mną, że ta cecha jest ważna. Ja miałem wiele pomysłów na biznes i niektóre z nich musiałem w trakcie zmienić, skorygować. Musiałem być elastyczny, aby nie trwać uparcie w czymś, co sobie kiedyś założyłem, a co nie działało. Jedna z metod, która mówi o tym, jak sprawdzić, czy mój pomysł na biznes będzie działał, mówi o tym, aby być elastycznym. Jeżeli dany pomysł na biznes nie działa, może warto zrobić tak zwany pivot, trochę zmienić profil działalności, trochę zmienić profil klientów, a może trochę zmienić produkt po to, aby mój pomysł na biznes zaczął działać. I trzecia bardzo ważna rzecz to odwaga. Nie chodzi o to, aby szastać pieniędzmi czy odważnie inwestować w niepewne źródła przychodu. Chodzi o to, aby mieć odwagę do podejmowania decyzji. Chodzi o to, aby mieć odwagę do przyznawania się do błędów, przede wszystkim przed samym sobą. Chodzi o to, aby nie bać się tego, co jest przed nami, chociaż przyszłość jest niepewna, jak co roku. Mieć odwagę do podejmowania decyzji, mieć odwagę do rozmowy z ludźmi, mieć odwagę do wprowadzania swoich pomysłów czy produktów na rynek. I tak jak mówiłem, w swoim życiu jako przedsiębiorca wielokrotnie doświadczałem i cały czas doświadczam tego, że muszę podnosić swoje umiejętności. Kiedy moje firmy były małe, kiedy pracowałem sam albo miałem jednego, dwóch pracowników, to nie musiałem uczyć się zarządzania zespołem. Teraz, kiedy w jednej z moich firm, w Fundacji Sportowej, pracuje ponad 30 trenerów, muszę wiedzieć, jak nimi zarządzać. Muszę wiedzieć, jak poukładać pewne procesy, aby ta firma trwała, aby przetrwała, aby nie było konfliktów, aby nie było jakichś niedociągnięć, abyśmy cały czas świadczyli usługi na najwyższym poziomie. Na przykładzie właśnie tej fundacji Polonia Kraków powiem, jak kiedyś musieliśmy wdrożyć elastyczność w nasze działania. Kiedy zaczynaliśmy i zakładaliśmy jeszcze z grupą przyjaciół, zakładałem Stowarzyszenie Polonia Kraków, wtedy planowaliśmy, aby były sekcje koszykówki i piłki nożnej. Te sekcje były równorzędne, nawet swego czasu, te ponad 20 lat temu, koszykarzy było więcej niż piłkarzy. Ale po jakimś czasie zaczęliśmy dostrzegać, że mimo że kochamy koszykówkę, to zainteresowanie tym sportem, przynajmniej w Krakowie, drastycznie maleje. Dzieci nie oglądają koszykówki, nie interesują się tym, nie wiedzą w ogóle, czym ten sport jest. I stawaliśmy przed wieloma dylematami. Jednym z tych dylematów była decyzja, która była dla mnie osobiście dość trudna, aby ograniczyć, aby zmniejszyć ilość sekcji koszykówki, a rozwijać sekcje piłkarskie. Dzisiaj piłkarzy mamy ponad 1700, koszykarzy jest około 40, a więc to pierwsze nasze pierwotne założenie, że będziemy rozwijać dwie sekcje sportowe, koszykarską i piłkarską, równolegle, równorzędnie, gdzie zakładaliśmy, że będą podobne liczby dzieci. Po wielu, wielu latach okazało się błędne. Na szczęście w odpowiednim czasie podjęliśmy decyzję, aby zmniejszyć tą sekcję koszykarską, a większe nakłady i większy nacisk położyć na sekcję piłki nożnej, które jak widać dzisiaj są bardzo, bardzo oblegane. Jeżeli mogę powiedzieć jeszcze coś o chęci do nauki, to stale ja rozwijam się, stale zachęcam do tego, aby moi pracownicy się rozwijali w przeróżnych sferach, w sferze marketingu, w sferze zarządzania innymi, w sferze choćby AI, gdzie wchodzi jakaś technologia do życia, obserwujemy, czy ta technologia może być dla nas zagrożeniem, czy może być jakąś szansą. Tak samo było, kiedy wchodził Facebook, kiedy wchodził TikTok. Patrzymy, czy to, co wchodzi ogólnie do świata marketingu i reklamy, jest, czy może być jakąś szansą, a może coś jest zagrożeniem. Może jakaś technologia, jakieś zwyczaje, jakaś sytuacja wokół nas stanie się zagrożeniem. Czy to dla nauki programowania, taką szkółkę też prowadzę, czy to dla fundacji sportowej. No właśnie, obserwujemy cały czas otoczenie, patrzymy na to, co się dzieje i staramy się dostosować nasze firmy do tego, jak funkcjonuje świat, po to, abyśmy mieli z czego żyć. Oczywiście prowadzenie własnej firmy to nie jest cały świat, można też pracować na etacie i po tej pracy zmieniać świat. Można dołączyć do jakichś fundacji charytatywnych, można pomagać w hospicjum i to jest także super ważne. Nie każdy nadaje się do prowadzenia własnej firmy. Ja na tym kanale zachęcam do odważnych decyzji, bo widzę, że dzisiaj w społeczeństwie coraz więcej jest strachu, coraz więcej jest lęku. Widzę, że wśród młodych ludzi coraz więcej jest takiego nastawienia, że po co ja mam coś robić, jak to wszystko nie ma sensu. Moim zdaniem ma to ogromny sens. Możemy, każdy z nas może zmieniać życie najbliższych, ale możemy zmieniać też dziesiątek, setek czy tysięcy ludzi. Nie jest to łatwe, ale moim zdaniem warto podejmować takie wyzwania. I tak jak mówiłem w poprzednich filmach, chciałbym na końcu jeszcze zaznaczyć, jeżeli myślisz o własnej działalności, to pamiętaj o tym, aby nie rzucać pracy na etacie, aby najpierw sprawdzić, czy pomysł na biznes, który masz, wypali, aby testować pomysł na przykład kilka godzin w tygodniu, godzinę dziennie, albo przeznaczyć na to jeden dzień w tygodniu. Ważne jest to, abyś miała dobry plan, abyś miała te cechy, czyli abyś był otwarty na ewentualne zmiany. Może warto rozejrzeć się za kimś, za jakimś mentorem, za kimś, kto wskazałby ci kierunek jakiś, kto mógłby poświęcić chwilę czasu na porozmawianie z tobą, komu mógłbyś przedstawić swój pomysł na biznes. Takie osoby, które mają doświadczenie, mogą też wskazać wiele różnych zagrożeń do danych pomysłów, mogą wskazać kierunek, w jakim warto by było rozwinąć daną firmę czy ideę, a może pokażą ci, jak powinieneś zrobić pivot, czyli coś może powinieneś zmienić w swoim pomyśle na biznes, aby on się udał. To, co jest istotne, jeżeli myślisz o tym, aby wystartować z firmą, to ponownie motywacja.
Motywacja jest bardzo ważna i odpowiedzenie sobie na pytanie dlaczego. Dlaczego chcesz rozpocząć firmę? Dlaczego chcesz ją prowadzić? Taka motywacja napędza nas w pierwszej fazie, ale pomaga nam też przetrwać trudy, jakie na pewno przyjdą. Pamiętaj też o tym, aby ciągle nie jechać na tej motywacji, aby tą motywację przekuć w rutynę. A jak to zrobić? Jeżeli myślisz o tym, aby wystartować z firmą, usiądź z kalendarzem i zaplanuj, czy jeden dzień w tygodniu jesteś w stanie poświęcić na to, no nie musi być cały, ale przynajmniej kilka godzin. A może lepiej będzie dla Ciebie poświęcić na to godzinę dziennie. Kiedy planujesz swój biznes, kiedy chcesz go przetestować, kiedy chcesz zobaczyć, czy to zadziała, musisz na to przeznaczyć pewien czas. Zachęcam do tego, aby zrobić taki plan, aby rozpisać to sobie dokładnie. Jeżeli masz jakieś pytania, wątpliwości, zachęcam, napisz w komentarzu. Jeżeli coś Cię motywuje, napisz o tym w komentarzu, podziel się z innymi. Jeżeli masz jakieś pomysły na biznes, ale nie wiesz, jak się do tego zabrać, możesz napisać do mnie maila, ale możesz też umieścić to w komentarzu. Być może ktoś odpowie we właściwy sposób, może ktoś udzieli jakiejś rady, być może ktoś zainspiruje Cię do czegoś, co będzie ważne. Na dzisiaj tyle. Zachęcam do subskrypcji, zachęcam do dzwoneczka, do ustawienia dzwoneczka, zachęcam do komentarzy, podzielcie się własnymi opiniami, jeżeli macie jakieś obawy, albo jeżeli coś Was motywuje, a może macie jakiś ciekawy pomysł na biznes i chcielibyście zapytać innych, co o tym sądzą. Zachęcam do komentowania, do wstawiania pytań. I cóż, na dzisiaj tyle. Dziękuję za tą chwilę. Dziękuję za to, że dotrwaliście do tego momentu. Zapraszam na kolejne filmy. Do usłyszenia, do zobaczenia.